Dzień dobry.
Buonasera Giorgia.
Buonasera e benvenuta.
Dzień dobry.
Jesteśmy w najsłodszym miejscu w Pistoi. Tutaj produkuje się najbardziej znane cukierki, tak zwane konfetti. To nie są zwykłe cukierki. Pary młode obdarowują nimi swoich gości w ramach podziękowania. Wykorzystywane są również na komuniach, chrzcinach. Ja sama zresztą podpowiadam swoim parom, żeby zrobiły taki prezencik gościom z Polski. Potresti dirmi da quando, da quanto tempo funziona il negozio?
Od jak dawna działa to miejsce?
Allora, il negozio fu creato niente poco di meno che dal mio bisnonno, il cavaliere Umberto Corsini, già nel lontano millenovecentodiciotto.
Sklep został założony przez mojego pradziadka Umberto Corsiniego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Ma la tradizione della produzione dei confetti qui a Pistoia è molto più antica.
Jednak tradycja produkcji cukierków sięga w Pistoi jeszcze dalej.
Pensa che la prima testimonianza storica scritta risale al milletrecentoventiquattro, quindi nel pieno Medioevo.
Wyobraź sobie, że pierwsze historyczne zapisy pochodzą z tysiąc trzysta dwudziestego czwartego roku.
Vorrei sapere da quanto tempo lei lavora qua, perché so che è una impresa di famiglia.
A ty, od kiedy tu pracujesz? Praktycznie się tu urodziłam.
Praticamente ci sono nata, eh, appunto l'attività fu fondata dal mio bisnonno nel millenovecentodiciotto, il nonno, eh, la mia mamma e adesso ci siamo io sempre con la mamma e con mia sorella, quindi da qualche tempo, ma <laughs> praticamente sì, ci sono davvero nata.
Firma została założona przez mojego pradziadka, później prowadził ją mój dziadek, mama, a teraz pracuję z mamą i siostrą, czyli od jakiegoś czasu.
Manufaktura cukierków jest jednym z najstarszych miejsc, gdzie produkuje się słodycze. Każdy szanujący się mieszkaniec Pistoi najważniejsze dla siebie, w najważniejsze dla siebie święto będzie zaopatrywał się właśnie tam. Io ho conosciuto appena pochi gusti, ma mi potrebbe dire quanti ce ne sono?
Poznałam zaledwie kilka smaków cukierków. Ile ich macie?
Perché da barattoli si vede che ce ne sono tanti.
Patrząc na słoiki, to sporo.
Allora, dai barattoli e dai sacchetti noi produciamo oltre cento tipi diversi di confetti.
Produkujemy ponad trzysta różnych rodzajów cukierków.
I confetti sono fatti a mano o dai macchinari?
A robi się je ręcznie czy przy pomocy maszyn?
I confetti sono fatti a mano con dei macchinari artigianali e se ti fa piacere li andiamo a scoprire.
Cukierki robione są ręcznie przy pomocy rzemieślniczych urządzeń. Jeśli masz ochotę, to możemy je zobaczyć.
Volentieri.
Chodźmy.
Andiamo!
Mamma mia, quanti belli macchinari.
O matko, jak dużo pięknych urządzeń.
Sono vecchi?
Chyba są stare.
Erano di...
Questi sono veramente, direi, antichi più che vecchi.
Powiedziałabym raczej, że są staroświeckie, a nie stare.
Allora ci fai vedere la produzione?
Opowiesz nam, jak wygląda produkcja?
Partiamo dalla materia prima, che può essere mandorla, nocciola, cioccolato, oppure, proprio secondo la tradizione antica pistoiese, il seme di coriandolo o il seme di finocchio selvatico, quindi delle spezie.
Oczywiście. Zacznijmy od bazowego składnika. To mogą być migdały, orzechy, czekolada bądź, zgodnie z tradycją z Pistoi, nasiona kolendry czy dzikiego kopru włoskiego.
Le mettiamo in questi macchinari di rame che si chiamano bassine e separatamente cuociamo uno sciroppo fatto soltanto di acqua e zucchero.
Wkładamy je do takich wykonanych z miedzi urządzeń, które po włosku nazywają się bassine. Natomiast osobno gotujemy syrop zrobiony wyłącznie z wody i cukru.
Le macchine girano e su su si ingrandisce e da piccolino così diventa più o meno così, perché così siamo ancora a metà lavoro.
Urządzenia się obracają, cukierek stopniowo rośnie i z takiego małego staje się większy.